Cześć, zaczynamy dwudziestego pierwszego vloga. Arek zrobił dla nas śniadanie. Tu mamy owsiankę. Co tu mamy jeszcze?
Owoce, banany, maliny, borówki. Jest ten jogurt Ave Vege i owsianka jest z kakao i budyniem tofi.
Super wygląda i zabieramy się za jedzenie. My już po śniadanku. Yy, I zanim jeszcze się pokażę, to zobaczcie, co nagrałam wczoraj. Cześć, witajcie w dwudziestym pierwszym vlogmasie. Ekspresowe powitanie, bo muszę już wychodzić z domu, właśnie skończyłam pracę i lecę na metamorfozę włosów. Nie, no lecę do fryzjera po prostu na wizytę i zobaczymy, co się dzisiaj zmieni. Na pewno trochę je obetnę. Mam nadzieję, że uda się też je rozjaśnić, więc zobaczymy. Znalazłam super fryzjerkę z super opiniami i mam nadzieję, że ona spełni moje włosowe marzenia, więc zobaczymy, jak to się uda, bo do tej pory jeszcze nikt ich nie spełnił, więc zobaczymy. A ja sobie tak nagram na pamiątkę, jakie były włosy przed, a jakie będą po i pokażę Wam się na pewno po wizycie, ale już mnie czas goni, więc lecę i widzimy się zaraz. Ok, szybka prezentacja, więc to jest moja długość teraz. Tutaj one są bardzo ciemne przy nasadzie. Jeszcze może tak. Tu mam wrażenie, że trochę od światła te moje refleksy są jaśniejsze. Mam w rzeczywistości trochę ciemniejsze włosy, może zrobię sobie też zdjęcia przed i po. No, ale chciałabym je na pewno skrócić i rozjaśnić, zobaczymy, jak wyjdzie. Jestem bardzo ciekawa i już się tak stresuję, więc już lecę, bo już nie wytrzymam chyba ze stresu i nie chcę się spóźnić, bo nie można się spóźniać, więc dobra. Lecę, trzymajcie kciuki, żeby się udało i widzimy się później. Teraz już się mogę pokazać, to są moje nowe włosy. Bardzo je obcięłam, bo tak jak widzieliście na wczorajszej yy, przebitce, były one o wiele dłuższe i są króciuteńkie i są jasne. Spełniło się moje marzenie o jasnych włosach, więc wczoraj byłam właśnie na balejażu, na rozjaśnianiu. Yy, dzisiaj jeszcze muszę iść na tonowanie, yy, bo tutaj z tyłu teraz to ładnie wygląda w tym świetle. Mam, chociaż nie wiem, czy one są aż tak jasne jak teraz, jak stoję przy, przy oknie, ale ogólnie chyba duża zmiana jest. Ja się jeszcze cały czas muszę przyzwyczaić, ale ogólnie jestem zadowolona z tej zmiany. Dajcie znać, co myślicie. To było pierwsze takie moje rozjaśnianie włosów na całym dole. Oczywiście zachowałyśmy mój jakby odrost i taką ciemną podstawę, żebym nie musiała tak często chodzić i dopiero na trzy, za trzy miesiące będę iść na ponowne tonowanie i tutaj rozjaśnianie góry chyba. Więc tak to się prezentuje. Chyba duża zmiana. Ja się cały czas będę na pewno musiała przyzwyczajać. Jak dzisiaj wstałam i zobaczyłam w lustrze, to też nie mogłam się przyzwyczaić, <laughs> że, że to ja. Ale ogólnie Fajnie, coś innego. Pierwsza taka duża zmiana, bo zazwyczaj moja zmiana to była taka, że po prostu obcinałam drastycznie włosy. Yy, tak jak w sumie teraz, takich krótkich to nie pamiętam, żebym miała chyba w podstawówce. Dobra, więc to takim efektem chciałam się pochwalić. A teraz już przejdziemy do kalendarzy. W ogóle dzisiaj się szykuje bardzo fajny dzień. Yy, więc co? Zapraszam Was do oglądania. Przejdźmy już do kalendarza, więc tak. Numer dwadzieścia jeden dzisiaj jest tu. Okej. Jakiś żel. Idealnie do okazji. Mamy tutaj y, mleczko do zniszczonych włosów, odbudowujące z keratiny. Super, idealnie na <laughs> moje rozjaśnione włosy. W kinderku szukam, o jest, mamy dwadzieścia jeden tutaj. Jak to otworzę? O, to jest jakieś duże. Jej! Mikołaj! Super. W końcu coś innego. A jeśli chodzi o herbatę, to dzisiaj jest y, herbata Sweet Grey i jest to Earl Grey z pomarańczą. Bardzo fajna, na pewno sobie dzisiaj ją wypiję.
Mikołaj.
No.
Fajny, ale ja czekam cały czas na Kinder Niespodziankę.
To w Wigilię. Nie. Nie. Dobra. Musimy omówić plan dnia, więc tak. Ja jadę po pracy na tonowanie włosów i też Wam pokażę, jak wygląda pięknie oliwa. Yy, ty też zobaczysz. Naprawdę są takie piękne światełka, yy, że się zdziwiłam, czułam się jak w Londynie.
Razem jedziemy.
Więc nagram Wam te światełka, jak wygląda yy, oliwa i tam park oliwski yy, zimą. I co jeszcze? Będziemy robić domki z pierników?
Tak, i to jeszcze przed wyjazdem.
Aha, czyli najpierw będziemy robić ten domek z pierników, no dobra.
No bo ty skończysz pracę, ja skończę zajęcia i, i wtedy przed wyjściem jeszcze.
No dobra.
Bo fryzjera masz wieczorem.
Mhm. Ja jeszcze muszę kupić papier do pakowania prezentów, żeby zapakować prezenty. Bo jutro robimy sobie taką wigilię, znaczy wigilię. No, zjemy sobie jakiś barszcz, yy, zrobimy sobie krokiety, znaczy takie paszteciki i pierogi zjemy. Skończyłam już pracę, czekam na Arka i pomyślałam, że się odezwę do Was. I nie wiem, czy tylko ja jestem taka nienormalna, czy wszyscy tak mają, <laughs> że teraz po tym fryzjerze to przez cały dzień chodzę i tylko patrzę, jak <laughs> moje włosy wyglądają i się cieszę. Yy, no, super zmiana i to jest zmiana, o której marzyłam już tyle lat. Zawsze chciałam rozjaśnić włosy, ale się bałam. No i zobaczymy, to jest dopiero jakby pierwszy etap. Yy, znaczy nie mówię, że będę mieć jaśniejsze, ale pierwsze takie rozjaśnianie całych włosów.
Yy, więc zobaczymy, jak to dalej. Pewnie dalej będziemy kombinować i z tonerami, i z odcieniami i tak dalej. Yy, tutaj mam taki kontrolowany odrost, żeby jak moje włosy będą odrastać, to żeby to ładnie wyglądało, ładne było przejście, nie takie, mm, taka linia. Więc zobaczymy, to jest na razie takie, no, pierwszy, pierwszy krok. Ale jestem tak zadowolona. I strasznie długie, strasznie duże cięcie miałam, nie? Bo ja ogólnie, jakbym wam pokazała, to było tak, że miałam gdzieś włosy, myślę, że gdzieś dotąd. Czekajcie, to tyle musiałam obciąć, jak nie więcej, bo ja myślałam, że będą dotąd końcowo, nie? I teraz mam takie krótsze, więc takich krótkich aż nie, o takich krótkich nie myślałam. Tutaj chyba przy cieniowaniu tak się <laughs> skróciły, ale jestem bardzo zadowolona. Ogólnie mi włosy szybko rosną, więc jak mam krótsze, to przynajmniej się trochę inaczej czuję. Nie będą mi się pewnie plątać, robić kołtuny. Też łatwiej będzie je stylizować i w ogóle. Ciekawe, jak wszyscy zareagują na świętach, czy ktoś zauważy różnicę. Ale myślę, że <laughs> zauważalna jest ta różnica i duża zmiana. Ja się bardzo cieszę. No, więc to tyle. Teraz y, jeszcze czekam na Arka, więc co zrobię? Muszę obejrzeć y, szkolenia Fryderyka Karzełka, te, o których Wam mówiłam. Mam jeszcze dużo do obejrzenia, więc siadam, robię notatki, planuję przyszły rok. Yy, może bym jeszcze sobie po, na bieżni pochodziła? Może, bo zjadam dzisiaj owsiankę na razie. Obiad z wczoraj, taki makaron y, z mięsem i warzywami, który zrobił Arek, i połowę tego Mikołaja. Więc jest spoko. Spoko na razie y, bilans <laughs> dnia. No, więc co? Ja ruszam dalej do słuchania. Może tą bieżnię jeszcze tutaj odpalę, żeby trochę sobie pochodzić. I ruszamy z przygotowaniami. A, jeszcze jedna ważna rzecz. Dzisiaj muszę kupić papier do pakowania i będziemy pakować prezent dla Arka, bo jutro, z racji, że nie spędzamy świąt razem, to jutro wymienimy się prezentami przy tej naszej mini wigilii. No i zobaczymy, kto co dostał. No ja jeszcze nie mówię, co kupiłam Arkowi, bo ten vlog będzie jutro, więc on by zobaczył i by wiedział, więc Arek, nie powiem Ci. Natomiast ja wiem, gdzie jest mój prezent, ale ja tam nie pójdę. Arek myśli, że ja od razu pójdę i zobaczę, co dostałam, znaczy co dostanę. A ja tam nie idę, Arek, więc nie martw się, nie zepsuję sobie niespodzianki. Więc co, dobra, już nie gadam, bo trochę się rozgadałam. Mam nadzieję, że macie super dzień, yy, taki dobry jak ja.
No i co? Lecimy do pracy dalej. Znaczy oglądać nagrania, bo już po pracy na szczęście, ale lecę do samodoskonalenia się, więc do później. Arek już wrócił z uczelni i teraz y, stwierdził, że będziemy robić domki piernikowe. Mamy taki mini zestaw z Tigera chyba i będziemy robić te domki. One tak wyglądają i chyba się właśnie je składa z różnych części, więc przeniosę kamerę na dół i zaczynamy.
Tego się bałem właśnie, że będzie coś połamane.
O nie, ale dwa. Dwa są połamane.
A ile wychodzi tych domków?
Trzy. Czyli jeden domek będzie do bani. Mamy tak, y, takie ścianki.
Będzie.
Mm, takie. I na środku coś takiego. No dobra. Jak to powinno być? Jest jakaś <laughs> instrukcja?
To są chyba dach jest.
No tu jest z boku. Czyli bierzemy tak. Yy,
Ale trochę tego nie.
to jest przód, tył.
Mhm.
To są boki. Nie.
Tak, ale w poziomie jakby. Tak chyba mi się wydaje. I na to dach by wchodził.
All year long I've been keeping track of when I've been naughty and nice. And from what I can tell, I've done more good deeds than I've told lies.
Hmm. No.
Może na desce.
Nie, talerz, trzeba talerz tym wszystkim. Przecież na desce może prościej by.
Żeby było proste. Dobra, próbujemy jeszcze raz, bo niestety rozpadł się domek. My używamy pisaka, a nie kleju, bo myślałam, że klej będzie w zestawie. Więc to jest polewa zastygająca i nie wiem, czy to da radę, żeby to yy, złączyć. Tutaj w opisie tego jest, że chyba trzeba użyć cukru. I cukrem to złączyć? Ja nie wiem. Próbujemy jeszcze raz.
Christmas lights are all around. I can see them now. It's like they spell your name. It's insane. Now we're back here once again.
Holidays and cheer. But now I got my eye set on you. Oh, I'm not gonna play it safe. I'm not gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna.
Tu robię takie sopelki. Nie jest to jakieś perfekcyjne, ale na koniec już złapałam dobrą technikę. Ten mazak już zastygał i chodzi o to, żeby w ogóle nie odrywać tego, bo jak ja robiłam jedną i nie próbowałam oderwać i robiłam to jeszcze raz od nowego rzędu, to wtedy mi takie wielkie tutaj kropki wychodziły. Ja robiłam tak później, że cofałam po tym samym rzędzie i szłam po, yy, w drugi, skręcałam w inną ścieżkę i później tak wszystkie po kolei i już wtedy było spoko. No ale to następnym razem będzie lepiej.
Ja.
Domek już uważam za skończony. Tak się prezentuje, jak, jak wyszedł.
Ładnie.
Tutaj mamy po prostu zrobiony yy, dach i takie sople z przodu.
A z drugiej też sople.
Tak. My już się zbieramy, bo teraz będziemy lecieć yy, na Oliwę, więc zobaczymy sobie światełka. Chcę pokazać Arkowi, bo on tego jeszcze nie widział. Yy, ja pójdę na tonowanie włosów yy, i jeszcze musimy kupić papier do pakowania prezentów, więc taka mini misja i już będziemy wychodzić właśnie z domu. Jesteśmy już na Oliwie, jeżdżą samochody, więc może być trochę głośno, ale to jest to, o czym mówiłam. Tutaj właśnie tak są pięknie oświetlone drzewa, są również oświetlenia przy ulicy i zaraz wam jeszcze pokażę, jak wygląda wejście do Parku Oliwskiego, ale jest ładnie, prawda?
No pięknie jest.
Ładnie bardzo.
Postarali się.
Ja już jestem po tonowaniu, już tam naprawiliśmy, co trzeba było naprawić i przyszliśmy do Parku Oliwskiego. Wygląda znajomo, jak <laughs> w Oslo, tylko w Oslo to było trochę niższe i jakby zabudowane, ale przyszliśmy do Parku Oliwskiego, bo są tutaj piękne iluminacje, o których my wcześniej nie słyszeliśmy.
No.
Gdybyśmy nie przyszli wczoraj, znaczy ja bym nie poszła do fryzjera, to byśmy nawet się nie dowiedzieli. Przejdziemy, nie mamy za dużo czasu, ale przejdziemy sobie w koło, choć może wrócimy, pójdziemy do tego pawia.
Dobra.
Więc przejdziemy się, bo jest podobno też taki piękny paw, więc musimy to koniecznie zobaczyć. No ale ogólnie yy, pięknie jest, nie? Ja nie wiedziałam o tym, że to są takie iluminacje.
Też nie wiedziałem.
A, mam krótkie włosy. <laughs> Dobra, już nie świruję. Jesteśmy już pod tym pawiem. Oj, czy będzie widać?
O.
Piękny. Zobaczcie, jest taki świecący, błyszczący przód i rozłożyste skrzydło. Pióra. I to jest obok palmiarni, yy, obok palmiarni w ogrodzie oliwskim, w parku oliwskim. No, dobra. Już się chyba kierujemy na, yy, na tramwaj.
Na tramwaj.
Przejdziemy sobie tylko tak yy, jeszcze przez ten park. Zobaczymy, czy coś jeszcze jest ciekawego. I będziemy już jechać, bo ja jeszcze mam angielski dzisiaj o dwudziestej pierwszej. Nie odwołałam, stwierdziłam, że idę.
Dobra.
Film będę montować o dwudziestej drugiej dopiero.
Ojej. A jeszcze trzeba ten, y, kupić ten papier ozdobny i baterię.
No. Damy radę. Ogólnie to dzisiaj, yy, dzisiaj jest taki dzień, że montuję już na jutro. Nie mam żadnej, yy, żadnego filmu w zapasie. Więc dzisiaj jest dwudziesty, a to jest dwudziesty pierwszy. Nie.
No tak. Dzisiaj jest dwudziesty, a to jest dwudziesty pierwszy vlogmas.
Tak. I wleci jutro. Dobra, kończymy i idziemy dalej. Zaraz już będzie dwudziesta trzecia, ja zabieram się za montowanie vloga, więc dziękuję za oglądanie i widzimy się już jutro w dwudziestym drugim vlogmasie. Pa, pa!